Cześć, znajdujemy się teraz na dworcu. Tak jak rekruta zacząłem w Krakowie u siebie, tak teraz na Classica muszę się udać do Poznania. Tak jak widzieliście w poprzednim materiale, jak mogliście usłyszeć, jestem na pewno o wiele bardziej przygotowany niż to było w przypadku rekruta. Wydaje mi się, że ten czas poświęciłem jak tylko mogłem. Nie będę was kłamał, że ćwiczyłem cały czas codziennie. Zdarzały się momenty zawahania, ale było ich na pewno o wiele, wiele mniej niż w przypadku rekruta, gdzie były po prostu momenty, gdzie się totalnie opierniczałem. Także jedziemy do Poznania, także co, widzimy się na miejscu. Cześć, teraz kiedy to nagrywam, jest Classic w Poznaniu za parę godzin. Od startu projektu udało mi się rzucić 12 kg. Także jest spoko, jestem zadowolony, ale dalej zastanawiam się, czy ta waga, z którą mam, faktycznie na ten Classic się nadaje. Kolejna sprawa, którą sobie w głowie sam poukładałem, jest na pewno to, że pomimo tego, że ja wykonując te różne przeszkody, na większości z nich ciężkich nie dam rady, to faktycznie chcę to spróbować. Mam w głowie coś takiego właśnie kilka godzin przed tym wydarzeniem, czy na pewno zrobił wszystko, żeby się dobrze przygotować. Czy coś można było zrobić lepiej właśnie, żeby na tym wypaść. I te właśnie wszystkie myśli przegadałem sobie z Markiem. I okazuje się, że cały czas to są właśnie obawy ze względu na to, że każdy kolejny bieg, każdy kolejny dzień dla mnie to jest wyjście ze swojej strefy komfortu. Teoretycznie fajnie by było cały czas poruszać się w takim cieplutkim pomieszczeniu, gdzie w ogóle nie ma się żadnych przeszkód, gdzie wszystko znamy, a dosyć ciężko jest faktycznie udać się w nieznane i wydaje mi się, że to jest plus. Jeszcze kolejna ważna rzecz, ze względu na to, że ja ważę ile ważę, że nie zajmuję się aż tak bardzo ćwiczeniami, wiadomo, że będę gdzieś na końcu, jeżeli chodzi o ludzi, którzy startują w Runmageddonie. Ja tych ludzi widzę, którzy wykonują przeszkody świetnie i tak dalej, im wszystko wychodzi i po części czuję stres, ponieważ chciałbym przynależeć właśnie do tej grupy osób, ale ze względu na to, że no nie zajmuję się tym tyle, ile oni, wypadam słabo. I warto tutaj zaznaczyć, że jeżeli startujemy w czymś i jesteśmy na szarym końcu, jeżeli chodzi o zawodników, to i tak jesteśmy na przodzie, jeżeli chodzi o tych wszystkich ludzi, którzy w tym momencie, kiedy my ćwiczymy, kiedy my startujemy w biegach, robimy coś fajnego, a oni po prostu siedzą w domu, oglądają telewizję, nic ciekawego nie robią, także warto o tym pamiętać.
Też nagrywasz? Tak. Tak. Ale będzie lampa.
Jest prawie 9:00, za chwilę mamy start.
I tak niewiele widać pewnie pod tym światłem.
Już widzimy.
<laughs>
No warunki są jakie są, ale jest już pierwsza przeszkoda. I nawet są ludzie, którzy ją robią?
Nie, wolontariusze. To jest pętla jakaś?
Nie? Przejść górą nad oponami.
Dobra. Nie mam już czasu, żeby z wami rozmawiać. Jest głośno, zaraz rozpoczyna się start. Także co, widzimy się na tego GoPro całego. Trzymajcie za mnie kciuki, widzimy się na trasie.
Wspólnie razem teraz sobie odliczymy. Serdecznie zapraszam, moi drodzy.
A ja przypomnę, różowe woreczki są dla pań, mój szanujemy.
Dobrze, moi drodzy,
Pamiętajcie, moi drodzy, kto nie skacze, ten nie biegnie. 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! I biegną sobie jak...
Chciałby pan mi pomóc? Udało się. Udało się. Pokonałem ściankę. Bałem się, że będzie to olbrzymia przeszkoda i będą burpeesy. Było inaczej, jest super. Dziękuję. Pole kukurydzy. Wszędzie. Nie no, klimacik jest niezły. Zobaczcie sami.
Pierwszy dzisiaj.
Ja się po prostu zsuwam.
Dziękuję.
Kulturalnie się zachowam.
Mocniej musisz, dobra. Ręka i bark. Nie, powiedziałem ci bark.
Okej, dobry.
Dobra, dobra, dobra.
Okej.
Postaw mu na barku nogę, nie bój się.
Jest! Nawet nie wiecie, jak dla mnie pokonanie takiej ścianki jest sukcesem. Niby ktoś mi pomógł, a jednak dla mnie to było niemożliwe jeszcze, nie wiem, z miesiąc temu.
Pamiętaj, bark to bark.
Dobra.
Kiełpikiem, kiełpikiem.
A nie tylko burpees, ale przecież jak to mówię tobie, zaraz spotka jakaś kara.
Będzie kara, zwłaszcza przed metą.
O, będzie, będzie. Zmęczony. Jesteśmy jakoś w połowie trasy. Już. Dobra.
O, w porządku. Wiesz?
Żyję, żyję.
Znasz zasady? Próbujemy cię podnieść, tak?
Tak, już. Tak, ale momencik, dobra.
Musisz się złapać tego zastrzału. O, noga, noga!
Dawaj, na pół.
Dacie radę tu? Dobrze. Uważaj!
Nagrałeś to?
Chyba. <laughs>
A mnie nagrałeś?
Masz, powiedz coś.
<laughs> Zajebiście.
O.
Myślę, że cię burpeesy pogramy.
Wiesz co, nawet tak ja skurczę w tym.
To nie mam siły. O. Lina prawdy. Jest błotko jak słodko.
Nie!
A masz kurczę, naprawdę nie mogę podać?
Ale co ci mam podać? Zrobię przecież.
O, dobra.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zaraz rozchodzisz, spokojnie. Napiąłeś za bardzo po prostu. Bo ta woda jest ciepła, więc tutaj nie ma jakiegoś...
W końcu woda.
Masz.
Jest.
No to łap. Weź się zastanów czasem, co robisz.
Wszystkie trzy ścianki pokonane. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Już jest końcówka. Miasteczko.
Zweryfikuj te marzenia, dawaj! Dobrze! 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 Dawaj, dotknij tylko tej belki! Jest! <laughs>
No to teraz belki, tak?
Nie! Do połowy miało być! Zrobiłeś! Tyle, ile miałeś.
O! Wow!
Masz.
Dzięki.
Zadziałało coś jeszcze?
Tak, druga jest.
No tak ma minimalnie. Co to jest za znaczek?
Jestem, udało się pokonać Classica, mam tutaj medal. Zastanawiałem się pod koniec trasy, co będę wam tutaj mógł powiedzieć, ale jestem tak zmęczony, tak mi wszystko boli, że jedyne co mogę powiedzieć właśnie to jest to. Więc ja się ogarnę i na spokojnie opowiem wam o moich wrażeniach, ponieważ jestem z biegu naprawdę zadowolony i było ekstra. W porównaniu do rekruta to było naprawdę coś o wiele, wiele lepszego.
Popatrzcie, jak on idzie, popatrzcie, jak on idzie.
Strasznie boli ta prawa łydka.
<laughs>
Nie wykonałem oponeo przez to, bo już byłem prawie. Działa to w końcu? Chyba działa.
No jesteś. Powiedz mi teraz, tak spontanicznie, jesteśmy kilka chwil po klasiku.
Mhm.
Porównanie rekruta i klasika.
No to tak, na pewno radę, którą mam teraz tak spontanicznie po tym klasiku, jest po prostu to, żeby każdą przeszkodę, ale naprawdę każdą spróbować zrobić, bo było wiele przeszkód, których się bałem i na rekrucie szedłem na burpeesy. Tej spróbowałem i nagle o, okazuje się, że jednak jak ktoś pomoże, Albo samemu się jakoś zaprę, to dam radę zrobić. Wiadomo, że też były przeszkody, których po prostu nie zrobiłem, ale spróbowałem przynajmniej. I wydaje mi się, że gdybym nie próbował, to na pewno tych burpeesów czy tych karnych pętli było mniej. Na pewno jestem o wiele, wiele bardziej jakby zadowolony z tego, niż zakładem, że mi pójdzie. No i co, cieszę się. Naprawdę z ręką na sercu mogę powiedzieć, że dałem z siebie 100% i myślę, że to widać właśnie na tym nagraniu, które przed chwilą obejrzeliście. Także po prostu nie myśleć, a robić, spróbować.
Dobra. W skali od 1 do 10, jak trudniej było? O ile trudniej? Jak rekrut ile, klasyk ile?
To jest o tyle ciężkie pytanie, bo było o wiele inne zróżnicowanie terenu, jednak które trochę...
Ale nie filozofuj.
Okej.
Twoja opinia.
Według mnie Classic był o wiele prostszy od Rekruta.
Dla ciebie był prostszy, tak?
Tak, dla mnie był prostszy. Być może wiąże się z tym, że po prostu więcej się przygotowałem, byłem trochę bardziej przygotowany na to. Mi się go robiło o wiele bardziej przyjemnie, na pewno to mogę powiedzieć.
Aha. Okej, a może to też kwestia tego, że nie było tego pierwszego strachu już, tak?
Pewnie tak, no. Jednak pierwsze razy są najgorsze, no.
Z czego jesteś najbardziej dumny?
Najbardziej dumny, że we wszystkich ściankach dałem radę. Ścianki zaczynały się od najmniejszych do tych 3-metrowych. Było to dla mnie naprawdę nierealne, jak szedłem i widziałem te ścianki, ale jakoś z pomocą ludzi udało mi się zrobić. Z tego jestem najbardziej dumny.
Czyli jesteś dumny z tego, że ktoś ci pomógł coś zrobić.
Tak. No. A pod koniec, gdzieś 12 kilometr już na miasteczku, strasznie mi bolała prawa łydka. Zresztą do teraz mi boli.
O, widzisz, no. Ale wiesz kiedy cię zaczęła boleć? Pamiętasz? Bo ja pamiętam.
Nie pamiętam.
Na pontonach w wodzie.
A tak.
Tam cię złapało to.
Mhm.
No ale tam jeszcze jakoś przeszło, bo to w wodzie było jednak.
Tak, i był ten weryfikator marzeń i obawiałem się, że ten ból łydki sprawi, że już żadnej przeszkody nie pokonam.
Ile razy podchodziłeś do niego? Pamiętasz?
Podchodziłem do niego gdzieś 3 razy.
4.
Za czwartym razem się udało.
No.
Na pewno pomogło mi to, że ty tam stałeś i tam mi kibicowałeś.
No bo byłeś blisko, bo widziałem, że jesteś w stanie.
Tak. Więc pomimo tego, że czułem po prostu ten ból, to jakoś spróbowałem i się udało. Być może szczęściem, być może faktycznie miałem na to jakąś technikę, umiejętności, nieważne, udało mi się, jestem zadowolony.
Mhm.
Już nie będę tutaj rozkminiał dlaczego.
No, po prostu nie.
Po prostu udało się, nie?
No dokładnie. Ja uważam, że z tej przeszkody powinieneś być najbardziej dumny. Bo tam wygrałeś i ze sobą, i ze swoim bólem. I zrobiłeś coś, no co nie jest najłatwiejsze. Wierz mi, że dużo osób nie jest w stanie go zrobić.
Tak, no.
O, no dobra. To ja tak spontanicznie nagraliśmy. Jesteśmy teraz sobie w Gdańsku. W Gdańsku. <laughs> Jesteśmy w Poznaniu. Przy przystanku, przy pętli Ogrody. Idziemy teraz coś zjeść. No i właściwie tyle. Czy chcesz coś powiedzieć jeszcze o Classicu?
No to teraz...
Teraz już nie. Dobrze.
Teraz już nie.
To teraz już została ostatnia droga do hardcora. 3 miesiące. Wszystko zależy od ciebie.